Andrzejek i Edziu Blues w podziemnym, magicznym warsztacie dźwięku. Po ich epickiej trasie koncertowej i ocaleniu Domu Kultury w Kartoflowicach, Andrzejek i Edziu Blues poczuli, że nadszedł czas, by podnieść poziom swojej muzyki. Zainspirowani entuzjazmem publiczności i trzaskami, które wydawał radziecki wzmacniacz, postanowili stworzyć własny sprzęt muzyczny.
Edziu, myślę, że powinniśmy wejść na nowy poziom bluesa. Technologia PRL.
Powiedział Andrzejek, stukając w pustą bańkę po mleku, która miała zaraz stać się częścią ich wzmacniacza. Magiczny warsztat dźwięku w piwnicy. Piwnica Edzia, pełna słoików z kiszonymi ogórkami i resztek starego radia marki Szarotka, stała się ich nowym miejscem prób. Przy pomocy latarki, młotka i jednego z lutowniczych zestawów, które Edziu zdobył od znajomego w GS-ie, rozpoczęli budowę wzmacniacza bluesowego numer 1.
Mam pomysł. Podłączymy gitarę akustyczną do wzmacniacza i przepuścimy sygnał przez mikrofon, który zepsułem podczas ostatniego występu. To będzie nasz PRL-owski fuzz.
Wykrzyknął Edziu z dumą, trzymając przetarty kabel w ręku. Pierwszy test brzmienia zakończył się widowiskowym boom, które wstrząsnęło piwnicą. Z najwyższej półki spadł słoik z kompotem, ale Edziu tylko wzruszył ramionami.
To dobry znak, dźwięk ma moc.
Pożyczone bębny i elektryczne zgrzyty. By dopełnić brzmienia, Andrzejek zorganizował pożyczone bębny od miejscowego strażaka druha Mariana. Instrument wyglądał, jakby przeszedł przez trzy powodzie, ale Edziu uznał to za prawdziwie autentyczny vintage PRL-u. Problem polegał na tym, że bębny dudniły jak tekturowe pudła, zamiast wydawać prawdziwe dźwięki. Podczas pierwszej próby połączenie przesterowanego mikrofonu, gitarowych riffów i bębnów, które brzmiały jak młot pneumatyczny, przyciągnęło uwagę sąsiadów.
Andrzejek, ciszej, bo milicja przyjdzie.
Syknęła przez okno sąsiadka Władka, która od lat narzekała na ich hałas. Nowi członkowie zespołu. Do składu dołączyła sekcja dęta w osobach trzech bluesowo-PRL-owskich muzyków z orkiestry zakładowej Polfa. Byli to Tadeusz saksofon, Maliniak, Kazik puzon, Dąbek i Zenek trąba, Wierzba. Oficjalnie grali na akademiach pierwszomajowych i tego typu chałturach, ale w sercach nosili bluesa. Podczas prób w piwnicy Kazik z dumą powiedział,
Tego się nie nauczycie w Polfie, panowie, to trzeba czuć.
po czym zagrał dźwięk, który przypominał klakson autobusu marki Jelcz.
Idealne!
Krzyknął Edziu.
Niespodziewany koncert. Pewnego dnia do piwnicy zszedł sołtys z Kartoflowic.
Panowie, nie wiem, co tu robicie, ale całe osiedle mówi, że macie nową muzykę. Zagrajcie na dożynkach. Chcemy, żeby Kartoflowice miały swój hit.
Zmobilizowani wyzwaniem Andrzejek i Edziu ruszyli do pracy. Dożynki stały się miejscem ich debiutu z nowym sprzętem. Kiedy ich przesterowany dźwięk wypełnił polanę, a bębny brzmiały jak połączenie deszczu i grzmotów, publiczność oszalała z radości. Sekcja dęta dodała jeszcze więcej energii, a Tadeusz saksofon zagrał solówkę, która przypominała jazgot odkurzacza Predom Zelmer, ale z jakąś dziwną magią.
To jest jak muzyka przyszłości.
Wykrzyknął druh Marian, wywijając w powietrzu swoją czapką strażacką. Epilog. Ich magiczny blues stał się lokalnym fenomenem. Sąsiadka Władka, choć narzekała na hałas, zaczęła sprzedawać kiszone ogórki jako oficjalne ogórki zespołu Blues Piwnica. A sam wzmacniacz wciąż trzeszczał, wybuchał, ale miał w sobie magię. Andrzejek i Edziu byli dumni, że stworzyli coś, co łączyło ich miłość do bluesa i ducha majsterkowiczów PRL-u. W końcu Andrzejek westchnął, patrząc na Edzia.
Jeśli blues może mieć dom, to nasza piwnica jest teraz jego pałacem kultury i nauki.
Edziu spojrzał na Andrzejka z wyrazem twarzy, który mówił: rozumiem cię, bracie, jak nikt inny. Choć, jak to u niego bywało, nie miał zielonego pojęcia, o czym mowa.
Dobry wieczór, obywatelki i obywatele. Witamy serdecznie na koncercie w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Tłustowoli.